Dzień dobry, witam wszystkich. Mamy czwartek, 13 dzień kwietnia, 12 już wybiła, także moi drodzy, zaczynamy. Dajcie znać, czy widać, czy dobrze mnie słychać. Dobre wiadomości są takie, na samym początku muszę o nich powiedzieć, że cały czas można odebrać symulator Fibonacciego. Fajnie by było, jakbyście się zgłaszali, pisali do Moniki, tak jak jest to w opisie. W ogóle obejrzyjcie sobie to nagranie, o którym mówiłem. A druga ważna sprawa i chyba najbardziej aktualna, bo to przyszły wtorek o 18, milionowy portfel, czas zacząć, tak? Więc o godzinie 18, łatwo zapamiętać, 18 o 18, obowiązkowe spotkanie, spotkanie zamknięte, nie będzie nigdzie dostępne, także tylko i wyłącznie osoby, które się zapiszą, dostaną i komplet materiału, bo też przygotowałem dla Was bardzo fajne takie materiały uzupełniające, wprowadzające w ogóle założenia, prezentacje, tam mam to wszystko spisane, także o godzinie 18, 18 będę pokazywał i wszyscy ode mnie to otrzymacie, także no, jedyny warunek, należy się zapisać, żeby w tych projektach uczestniczyć. Wszystko dobrze widać i słychać, tutaj potwierdzacie, dziesiątki dajecie już na samym początku. No to bardzo dobrze, że jest. Ok, zaczynamy, słuchajcie, od Bitcoina. Zaczynamy od BTC do dolara oczywiście. Tutaj tak naprawdę bardzo ładnie ta statystyka, celowo tutaj ten układ 1 do 1 na razie zlikwiduję, za chwilkę go przedstawię, dlatego że mówiliśmy od dwóch dni o tym, że ta konsolidacja, czyli poruszanie się w takim trendzie bocznym pomiędzy mierzeniami zewnętrznymi, no to jest taki scenariusz, który prawdopodobnie w tym momencie będzie realizowany i widzimy na tym etapie, już mogę powiedzieć tak, że to jest właśnie ten setup, który należało no, rozpatrzyć i też on zadziałał, no bo 127,2 wybroniło, więc jakby utwierdziłem się w przekonaniu, że ta konsola między zewnętrznymi po raz kolejny zadziałała również na Bitcoinie. Do czego się na tym etapie powinniśmy przygotować, to na pewno retest Fibonacciego, dlatego taki jest też tytuł dzisiejszego odcinka. Tych testów, jak sobie policzymy, no kilka już było. Mowa oczywiście o reteście 161, tutaj mamy pierwszy, drugi, trzeci i ten czwarty za chwilę pewnie nastąpi. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że pamiętajmy, pojawia się też taka kwestia związana ze statystyką na poziomach Fibonacciego, czyli jak cena generalnie zachowuje się na wysokości pewnych mierzeń. No i tutaj 161,8 ta liczba testów jakby przypomina o sobie. To jest czwarty test, a więc wybicie, czy szansa na wybicie górą, tak zwany breakout Fibonacciego jest dosyć duża, więc to 30,5 tysiąca no, jest dosyć duża szansa, że za chwilę wybijemy. Tutaj oczywiście zewnętrznego poka dodamy, bo należy go dodać, nawet już bym powiedział na tym etapie. Dlaczego? Dlatego, że pokazuje taką projekcję potencjalnego wybicia, zasięgu tego wybicia, czy też ruchu, gdzie cena może się za chwilę znaleźć. 31K, prawda? Widzimy 161,8. To mierzenie, z tym na razie Was zostawiam. Uważam, że cały czas rynek, je otoczenie w ogóle i sentyment jest popytowy. Zresztą widzę, cała tablica dzisiaj praktycznie na zielono, jeżeli chodzi o szeroko pojęty rynek kryptowalut, więc to wybicie jest kwestią czasu. Jeżeli chodzi o złoto, surowce, tutaj tak naprawdę sytuacja cały czas jest, no, można powiedzieć, bardzo taka przewidywalna w kontekście tego. Dochodzą oczywiście pewne mierzenia, targety za chwilę pewnie będą zrealizowane. Mówię o tym od 2 tygodni, dlatego chciałem powiedzieć, że to jest tak już trochę nudne, no ale akurat setup nam wchodzi, w sensie układ wypełnia te poziomy. Za chwilę Wam powiem jeszcze, czym jest tak wzmocniony tak naprawdę, bo to jest ten scenariusz oparty na układzie zewnętrznym. Układ harmoniczny motyla to jest taki dodatek, którego jeszcze nie widziałem 2-3 dni temu. W tym momencie widzę już falę BC i falę CD, prawda? Pamiętacie, ostatnio mówiłem, że ta reakcja, jeżeli nastąpi, to będzie kontynuacja scenariusza i w tym momencie ta kontynuacja powinna być już na naszych ekranach zaznaczona. 2047 pojawia się dosyć ciekawy poziom wynikający właśnie z wykończenia, z punktu D tego układu harmonicznego zewnętrznego. Wyżej jest to 161, o którym mówiłem, więc nie będę do tego podchodził czy wspominał, bo to już było pokazywane, tłumaczone kilka razy. 2055 na pewno pamiętacie, ale ten nowy poziom, tak zwany przystanek po drodze, tutaj bardzo często pewnego rodzaju takie pułapki się pojawiają, że najpierw rynek atakuje to mierzenie, które jest niżej, chwilowo reaguje, tu jakieś skalpy wchodzą i potem nadbija, tworząc tę wspomnianą pułapkę właśnie do poziomu wyżej, prawda? Więc to jest jeden z pomysłów oczywiście, no ale na tym etapie już możemy wziąć go pod uwagę. Jeżeli chodzi o srebro, bardzo ładnie zasuwamy przy tym wolumenie. Wczoraj wspominałem cały czas, że ten wolumen zrobi robotę, no i robi robotę, nawet nie daje nam szansy na jakąś korektę. Myślałem tutaj o zygzaku, w tym momencie jest to mało prawdopodobne.
Ale pojawia się bardzo lokalny one-to-one, wzmocniony takimi schodami cenowymi, zaznaczę go może kolorem niebieskim, taki delikatny niebieski, żeby to było przyjemne dla oka. Zobaczmy, no myślę, że jest ok, mam nadzieję, że dobrze widzicie. Chodzi oczywiście <clears throat> o dolną krawędź tego one-to-one'a, czyli 25,0506. Jeżeli będziemy trzymali te schody cenowe przy tym wolumenie, no nie ukrywajmy, dalej zasuwamy na północ, bo jest to dla mnie jednak ważna informacja, że no tego typu setupy techniczne, one w silnych trendach bardzo często występują i tworzą tak zwane schody cenowe, czyli szereg takich układów po sobie. Ja widziałem taki mój rekord, to jest chyba 7 albo 8, które rozegrałem, dokładnie setup po setupie, nie schody cenowe, one-to-one, duża precyzja w zgodności z wolumenem. No tutaj jakby to zaczyna przyspieszać, więc srebro też wygląda ciekawie. Jeżeli chodzi o ropę wti, tutaj 161 trzyma. Pamiętajmy, wczoraj chyba nie dałem tego mierzenia, ono jest może niewidoczne, czy słabo, takie mało czytelne, natomiast należy je dodać. Zwróćcie uwagę, że tutaj od górnego do dolnego cienia poprzedniej korekty, czyli tutaj z tą próbą domknięcia luki, tego domknięcia nie było, ale dlaczego to mierzenie dodaję? Dlatego, że ono jest bardzo ważne w tym momencie, daje mi pewnego rodzaju no, potwierdzenie, wzmocnienie tego poziomu, tego oporu wynikającego już nie z jednego, zobaczcie, a z dwóch mierzeń zewnętrznych. 161 tej wczorajszej konsolidacji, czy tam kilkudniowej i tej pierwszej, i cały ten poziom 83,30, 83,40, no w tym momencie jest bardzo ważny. I nie ma tutaj, wolumen co prawda jest podażowy bardzo mały, dlatego ja jeszcze nie gram z dwóch powodów. Po pierwsze nie ma zgodności, tak? Fibonacci fale wolumen zawsze pamiętajcie w tej kolejności, a druga rzecz to pamiętajmy, że ropa no, wiele lepiej chodzi, ma większą zmienność w czasie sesji amerykańskiej po południu, prawda? Jest dopiero godzina 12, więc na to podbicie po prostu czekam na jeszcze jedno wejście. Także tutaj też ropa, no, według mnie dosyć ciekawa okazja. Jeżeli chodzi o zagrania, ja się dajcie znać, czy oglądaliście wczoraj mój trading na Twitterze. Dajcie znać, to mnie zawsze ciekawi, czy obserwujecie na żywo. Pokazywałem moment wejścia przed. Tutaj dużo, o, proszę zobaczyć. Pierwsze zagrania typowo na kontrę. Nawet tutaj macie dosyć fajne dwa takie spotkania, gdzie dokładnie pokazuję założenia, narzędzia, podejście, tak, bo to jest tak naprawdę cała kompletna strategia do tego. I tutaj się zaczęło bardzo niewinnie od próby złapania szczytów na walutach. Potem dołożyłem dokładkę na indeksach giełdowych. Też oczywiście chodziło o zagranie na kontrę. No i proszę zobaczyć, to było zagranie przed, czyli łapanie szczytu na żywo. Pokazałem, rynek był dynamiczny, więc wiecie, zanim zrobię screena, dam tweeta w 2, 2, 3, 5 sekund, a rynek odjeżdża. No tak często działa po danych to wszystko. No a tu był moment wyjścia z pozycji, czyli analiza przed i analiza po, więc można powiedzieć, że faktycznie te szczyty na waszych oczach złapałem na indeksach, na walutach również, chociaż tam wyniki były mniejsze. No tutaj pozycje były potężne.
To też taka ciekawostka, że na milionowym portfelu pozycje, bo też dużo dostaję pytań, się zastanawiacie, jesteście ciekawi, jakiego rodzaju pozycje będą. Mogę powiedzieć, że pozycje będą większe jak te, które pokazuję tutaj, tak? Dlatego robię projekt zamknięty, żeby aż tak mocno się nie upubliczniać. Jeżeli kogoś to ciekawi, to macie zaproszenie na czacie, nie? Także milionowy portfel, no to będą też już takie bardzo poważne, bym powiedział, trading na poziomie instytucjonalnym. Zresztą zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Dobra, Twittera macie, obserwujecie, bo to padło pytanie, jak można obserwować. No wystarczy tutaj dać, nie wiem, jak to tam jest, dzwoneczek, jakiegoś followersa, czy też nacisnąć przycisk, tak, obserwuj Łukasza i tyle. Tutaj pamiętajcie, to jest mój imienny profil. Gdzieś tu jest taki przycisk, chyba niebieski, więc no, jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam. Patrząc dalej, co się tutaj dzieje? No według mnie <clears throat> dalej ten ruch spadkowy, który został tak naprawdę zapoczątkowany z tym wybiciem stopu, bo jak się tutaj przyjrzymy, to sam moment wyjścia był bardzo taki, bardzo fałszywy, tak? To był typowy motyw oparty na fałszywym wybiciu, czyli chwilowe wyjście, górny cień, nadbicie, przepraszam, i jazda w drugą stronę, nie? Stary numer, oczywiście nieprzypadkowy, bo to też dostawałem pytania, Łukasz, ale z czego te spadki, rynek zaczął odjeżdżać z przypadkowego miejsca? Moi drodzy, no jak z przypadkowego? Jak ja w to pokazywałem na żywo, to nie jest na zasadzie, że łapałem szczyt, bo było wysoko, nie? Tak myślą amatorzy. Natomiast jak myślą profesjonaliści? Po pierwsze mają sprawdzone narzędzia, budujące przewagę i dające precyzję, tak? No to są takie trzy główne punkty, a odpowiedzią na to pytanie najczęściej są mierzenia lub projekcje Fibonacciego. No tu mamy 161,8, mierzenie typu POC, doskonale znacie te motywy i to jest tak naprawdę odpowiedź na te pytania, Łukasz, z czego były te wejścia. No właśnie z odbicia na 161, ok? Także tutaj bardzo fajnie to weszło. W mojej ocenie dalej na indeksach zachodnich dalej jazda w dół, dlatego dzisiaj też wypatruję setupów. Mam pewne pomysły. Pomysły oczywiście wynikają z POFA. 50 gdy już jest broniona. Ja mimo wszystko gdzieś tam liczę na podbitkę jeszcze jedną, jak wejdą Stany. Zobaczymy. Natomiast te opory tutaj wzmocnione mierzeniem zewnętrznym dają mi bardzo ładny setup oparty na FTS, tak? Strategia naszego autorstwa Fibonacci Team School, małe, duże fi 4137, 4136, tak, na S&P. Zwróćcie uwagę na precyzję mierzeń, no i na ten też taki motyw, można powiedzieć, pułapki, czyli najpierw dojście do 50, odbicie, dojście do następnego poziomu i mocna reakcja już z poziomu wyżej, więc to jest taki setup, na który na dzisiaj poluję. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, Bardzo ładnie wytrzymała geometria, też odpowiadając na pytanie, na co było wejście, bo wejście miałem na S&P, na Nasdaqu, na DAX-ie. No wejście też było na Fibo, tak? Tylko nie na poziom, a w tym wypadku geometria trzymała, którą pokazywałem Wam dokładnie dzień temu, no wczoraj <laughs> o godzinie 12 na FS100. Mówiłem, że ta geometria w tym momencie jest najważniejsza, nawet dałem taką czerwoną linię, żebyście o niej pamiętali. No i co się dzieje? Rynek zaksięgował, zrobił retest, FS100 powstrzymało, odbicie było, prawda? Więc naprawdę wejścia wczoraj podanych, ja wiem, że były szybkie, dynamiczne, no ale technicznie, nie oszukujmy się, były proste, tak? Były czytelne, pod warunkiem, że ktoś ma opanowane narzędzia, o których mówimy, nie? Bo wiadomo, jeżeli by nie było Fibo, czy jakbym to skasował, no to co? Skąd wyznaczę linię? No z powietrza? No nie, to kompletnie nic nie widzimy, więc na początku opanujcie narzędzia mierzenia Fibo, żeby rozumieć, co się dzieje, tak? Jak pracuje cała ta mechanika rynku i to mówię w kontekście walut, indeksów złota czy bitcoina, no bo te narzędzia po pierwsze dają niesamowicie ważną informację, a po drugie bardzo dużą precyzję, no i ogromną skuteczność, nie? A jeżeli chodzi o Nasdaqa, tutaj należy o tym pamiętać, że to mierzenie ostatniej fali też będzie miało zastosowanie. Zastanawiam się, czy nie będzie tutaj Dina Polego. Zaraz sobie odpowiemy na to pytanie. Na razie mamy jedno mierzenie, tu mamy jeszcze kolejne <clears throat> Dinapoli, czyli 38,61. Widzę, że są, czyli klaster oparty na dwóch mierzeniach wewnętrznych daje nam bardzo ładną zaporę podażową. Co ciekawe, proszę zobaczyć, wzmocnioną ZZB. No uwielbiam takie setupy, czyli połączenie wewnętrznego mierzenia FIBO, tutaj dokładnie dwóch mierzeń z ZZB. To jest kompletny setup do obserwacji. 13 050 punktów. Tutaj cały ten ruch na Nasdaqu on może być zrobiony na zasadzie takiego trójfalowego podbicia korekcyjnego, czyli typowo ruch zygzakowaty, prawda? Zakończony właśnie na FIBO. Fajnie to wygląda, więc naprawdę bardzo dobry tydzień, powiem Wam szczerze, jak po świętach. Ja pamiętam takie momenty, że był marazm do końca tygodnia, a tutaj tak naprawdę już od wtorku się działo, środa świetna, dzisiaj mamy czwartek i pewnie dociśnięcie w piątek, nie? Więc świetny tydzień, mam nadzieję, że korzystacie też. Kiedy można się zapisać na milionowy portfel? Tutaj padają pytania. No jak najszybciej, słuchajcie, bo ruszamy we wtorek, potem już no, będzie można dołączyć, ale fajnie by było, jakbyście byli też na tym spotkaniu takim pierwszym, inauguracyjnym, no bo też będę mówił, pokazywał założenia, to wszystko jak będę prowadził, no to jest dosyć duże wyzwanie też dla mnie, no i dla Was myślę też, nie? Bo pewnie w takim projekcie jeszcze nigdy nie uczestniczyliście. Tutaj robimy to na troszeczkę innych zasadach i te wszystkie zasady, założenia, jakby cel projektu będę na pierwszym spotkaniu prezentował, a linka macie na czacie, żeby się zapisać. Jeżeli chodzi o DAX-a, <clears throat> no tutaj 161 chyba już nie wyciśniemy. Ja na DAX-ie wam najmniej się zabrałem, głównie rozgrywałem, chociaż też tam miałem pozycję, ale głównie Amerykę. Tutaj jest ten poziom 16 030, prawda? Więc on na razie niech zostanie. Może jedną strzałkę, tak wiecie, żeby nie zapomnieć o nim. Natomiast przejdźmy na interwał, może to mierzenie, żeby nie było zamieszania. Na H1 Wam pokażę, bo tworzy się coś Coś harmonicznego, coś symetrycznego, tak? Czy harmonicznego to jeszcze nie wiemy, więc też nie chcę zbyt takich, wiecie, górnolotnych słów używać, natomiast 1 do 1 na tym etapie już należałoby zaznaczyć. 15 722, jeszcze tutaj widzę, pojawiło się pytanie, Łukasz, z czego wynikały pozycje wczoraj na krótkie na indeksach. Jeszcze raz pokazuję, bo jakby to mierzenie jest uniwersalne. Ono zadziałało na S&P, na Nasdaqu zadziałało FS100, czyli też FIBO, a na DAX-ie zadziałało też 161 POKA, tak? Widzimy, tu były łapane szczyty. Wczoraj na Twitterze pokazywałem moment samego wejścia i potem wyjścia, prawda? Natomiast zagranie było typowo na FIBO. Zwróćcie uwagę na precyzję, czyli dane makro wypełniły setup od strony technicznej i według mnie dalej będą wypełniały, bo miejsca na spadek jest do 15 722. Tam mamy też mierzenie tego lokalnego poka, też blisko to wszystko wypada, także targety, no można powiedzieć, że są z góry znane, prawda? Więc na to czekam. Jeżeli chodzi o nasz WIG20, no tutaj się czołgamy, gdzieś próbujemy dojechać i tym samym wypełnić, przy tym, co ciekawe, mocnym wolumenie podażowym, wypełnić układ harmoniczny FTS-a, no bo mamy małe, duże fi, mamy harmonię, mamy punkt D, no i poziomy 18,50, 18,51, tak więc też na to czekam. Pamiętajmy, że WIG20 jest o wiele wolniejsza, jeżeli chodzi o indeksy zachodnie, Ameryka czy DAX, więc pamiętajmy, że wymaga to <clears throat> sorki, troszeczkę więcej czasu. Czy będzie milionowy portfel na YouTubie? Słuchajcie, widzę cały czas te same pytania i potem będą się powtarzały. Nie, nie będzie milionowy portfel, tu macie założenia. Należy się zapisać, będą spotkania zamknięte. Z racji tego, że projekt jest bardzo duży, będą bardzo duże kwoty i pozycje, i w lotach, bo tam będą pozycje po kilkadziesiąt lotów i nawet więcej, takie mam założenia. Nie chcę tego upubliczniać i chciałbym, żebyście to uszanowali, tak? Natomiast macie możliwość obserwacji w postaci spotkań, które są otwarte dla Was, tak? Natomiast należy się zapisać pod tym linkiem, ok? Widzę, pytania się pojawiają. No ja rozumiem, że jesteście ciekawi, natomiast jest to no, założenia takie, jakie są. Proszę zaakceptować. Jeżeli chodzi o USD PLN, no tak, tutaj jeden, słuchajcie, z pomysłów, ja bym też powiedział jedna z okazji w ogóle, która na milionowym portfelu pewnie się pojawia jako pierwsza, czyli łapanie, czy też może nie spadającego noża, bo na takich dużych kwotach się handluje inaczej, ale zbieranie, tak, pozycjonowanie w kontekście akumulacji też na dłużej, nie, kilka, kilkanaście dni bardziej, na dolarze do złotego. Tak jak mówię, będę o tym mówił we wtorek, więc też nie chcę teraz pokazywać. No 161 zostało zaksięgowane, czyli poziom, o których była mowa. Bardzo ładnie rynek Bardzo ładnie rynek zaksięgował, czyli cały setup jest wypełniony, 161 zadziałało, reakcja była. No oczywiście po danych poszła dosyć duża szpila, no wiadomo, ta zmienność jest wtedy większa, natomiast nie ma zgodności z wolumenem. Pamiętajmy, żeby zawsze w tej kolejności Fibonacci fale wolumen analizować i podejmować decyzje. Tak? W tym momencie Fibo jest, poziomy stoją, zadziałały, rynek zareagował, natomiast nie ma tego zielonego światła na samym dole, prawda? Więc też o tym proszę pamiętać, że mimo wszystko łapanie spadającego noża według mnie, tak? To jest tylko wyłącznie moje zdanie, jest ryzykowne. Jeżeli chodzi o gaz ziemny i za chwilę waluty, no gaz ziemny wypełnia prawdopodobnie, tak? Chociaż wiecie, jak to z tym gazem ziemnym jest. To nie jest jakiś mój ulubiony instrument, ale ze względu tutaj na liczne prośby i komentarze postanowiłem, że go włączymy na stałe do naszej palety tutaj instrumentów. Co się może dziać? Ja uważam, że ten setup mimo wszystko z taką troszeczkę, nie mogę powiedzieć, że wyciągnięto, bo ona jest jakby normalna, tak? Fala BC jest taka, jaka powinna być. To może być dodatkowa wewnętrzna symetria fal na zasadzie równości, po prostu AB równa się CD i jakby cały czas, proszę zobaczyć, będzie wyglądało to dobrze, no bo mierzenie FS to jest, punkt D jest, układ harmoniczny, no w mojej ocenie zaczyna się tworzyć, nie? Więc gdzieś tam podbicie pod 2,30, 2,32 z technicznego punktu widzenia na gazie ziemnym jak najbardziej ma sens. Jenów nie było. Wczoraj pisaliście w komentarzach, że Łukasz zapomniał o jenach. Już nie pamiętam, dlaczego nie analizowałem, ale wydaje mi się, że coś tam rozpisywałem, ale faktycznie może mogłem wspomnieć, czy zapomnieć. Już nie pamiętam, słuchajcie, tak? Wczoraj były dane, więc na tym się fokusowałem. Natomiast jeżeli chodzi o sytuację techniczną, aha, jeszcze jedna rzecz, tak odnośnie tych komentarzy, bo niektórzy myślą, ja nie wiem, z czego się bierze to myślenie, że nie chcę analizować pewnych instrumentów, bo z jakichś tam powodów. Nie. Jeżeli są jakieś dane i wiem, że będzie duży ruch na przykład na złocie, na indeksach, to ja na to kładę nacisk, a nie analizuję wszystko, wiecie, od deski do deski na siłę, bo wychodzę z prostego założenia, jeżeli nie ma okazji albo nic się nie szykuje, na przykład na jenach, tak jak wczoraj, bo według mnie był nudny rynek i zobaczcie, dalej jest, no to bez sensu o tym mówić na siłę, jak jest masa innych fajnych setupów do obserwacji, ok? Chciałbym, żebyście rozumieli, na tym polega trading. To, że ja mam tutaj instrumentów, nie wiem, kilkanaście na dole, to nie znaczy, że ja gram na wszystkich. Ja wybieram sobie 1/3 czy 1/5, handluję na dwóch, trzech, mimo że analizuję faktycznie kilkanaście. Więc na tym polega trading, żeby szukać tych okazji, ale wybierać te najbardziej prawdopodobne, tak? No mam nadzieję, że to jest jasne. Jeżeli chodzi o dolara do jena, bo to jest dosyć ciekawy, tak, i na tym etapie mogę setup pokazać, bo faktycznie coś się zaczyna dziać. Wczoraj, tak jak mówię, na jenach nic się nie działo, dlatego je pominąłem. Wypełnia się prawdopodobnie fala CD i punkt D, który jest niżej, 132,07. No i jest wzmocniony ZZB, co prawda ten ZZB, zaraz Wam pokażę, on jest troszeczkę wyżej, więc należałoby wziąć ten poziom pod uwagę również. 132,18, a tu niżej było 132,08. No ile? O 10, tak? O 9, 10 pipsów, więc to jest też taki, można powiedzieć, błąd statystyczny, kosmetyczny, nie? Tutaj wiadomo, granica błędu. Natomiast faktycznie fala CD i układ harmoniczny, no do realizacji. No dobra, zobaczmy dalej. Euro jen, co tam się na EJku dzieje. Tutaj mówiliśmy o tym wybiciu ze względu na liczbę testów. Mam nadzieję, że pamiętacie, tak? To było chyba 2 dni temu albo 3. Na pewno w tym tygodniu tutaj liczba testów, pierwszy, drugi, trzeci spowodowała wybicie. Była o tym mowa, dlatego na tym etapie już kasujemy setup, bo on zadziałał, prawda? Jakby to wybicie jest zrealizowane, więc tamte założenia, one po prostu jakby są już odhaczone, tak? Może powiedzieć na takiej checkliście, nie? To rynek wykonał, więc jakby wychodzimy z założenia, że szukamy kolejnego wariantu setupu, a ten setup jest tutaj 161,8 na celowniku poziom 147,58, 60, prawda? No bardzo ładnie, jak się przyjrzymy, jakiś tam układ harmoniczny jest, ale wiecie, na siłę go nie chcę zaznaczać. 161 w mojej ocenie na eurojenie jest poziomem najważniejszym. No i co? Funt i edek na zakończenie. Tak, wczoraj waluty też pięknie poszły. Swoją drogą wypełnił się ten setup taki lokalny, o którym mówiłem, nie? Czy to wewnętrzna B równa się CD. W tym momencie uważam, że koniec wzrostów na tych walutach właśnie głównych, czyli funt dolar, euro dolar, przed nami, bo to są mierzenia zewnętrzne, które bardzo często po pierwsze odwracają trendy, tak? A jaki mamy trend, no to chyba nie trzeba mówić, bo proszę zobaczyć, to widać, tak? I na eurodolarze, i na funcie do dolara, więc na te mierzenia zewnętrzne czekamy, a więc tym samym liczę na wybicie ostatniego szczytu i dojście wyżej, tak? To są poziomy, które będę bacznie obserwował, może pod koniec tego tygodnia, na pewno w przyszłym tygodniu, w kolejnych dniach, dlatego że one mogą spowodować najpierw dojście i dynamiczne zejście, dynamiczne odbicie, ok? Więc proszę o tym pamiętać. No i euro-dolar również <clears throat> na zakończenie, tutaj też 161, to są poziomy, słuchajcie, nawet mierzenie było rozłożone, wszystko było mówione i pokazywane, więc scenariusze naprawdę w tym tygodniu, jakbym miał tak podejść obiektywnie, a zawsze podchodzę obiektywnie do tematu, no to nie wiem, czy się raz pomyliłem. Na tyle setupów, które zresztą jeżeli pamiętacie, że gdzieś tam mi się noga podwina, to możecie nawet w komentarzu napisać i nie będę absolutnie tego traktował jako hejt, tak? Tylko tak z ciekawości, bo też niektórzy wiadomo, którzy dołączają, czy osoby nowe, zastanawiają się, jaką przewagę daje FIBA, czy jest skuteczna, a ile tych analiz po fakcie się wypełniło. No to weźcie sobie taką próbę na przykład z tego tygodnia, zobaczcie, co tam Łukasz mówił, gdzie cena była i gdzie rynek w tym momencie się znajduje. <clears throat> Prawda? Więc tutaj 161 jest cały czas dla mnie takim poziomem, który pewnie osiągniemy. 1,1063.
Też jedno takie pytanie na koniec, bo widzicie, że te spotkania takie są bardziej dokładne, rozbudowane, dłuższe są przede wszystkim, prawie pół godziny nam wychodzi jeden odcinek. Dajcie znać, czy taka forma by Was, czy ona nie jest za długa dla Was, czy jest wygodna, ciekawa. Napiszcie mi proszę w komentarzu, na czacie również, zostawcie oczywiście łapkę w górę, dajcie suba, dzwoneczek, jeżeli chcecie być na bieżąco. Dużo robimy takich transmisji, chcemy je udoskonalać, troszeczkę tę formę chcemy też ulepszyć, tylko wiadomo, żeby nie przedobrzyć też, nie, bo to już nie może być. Natomiast postanowiłem po świętach, że tutaj na stałe jakby wprowadziłem, wiecie, poszerzyłem paletę instrumentów też dla Was. Tych instrumentów jest o wiele więcej, w sumie kilkanaście i codziennie analizuję wszystkie, tak? Więc ta forma jest no troszeczkę zmieniona. Mam nadzieję, że są to zmiany na lepsze, ale dajcie znać. Tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Na Twitterze jestem cały czas aktywny. W przyszłym tygodniu milionowy portfel, ale to już wiecie, 18 kwietnia 18. No i działamy, także do usłyszenia, do zobaczenia. Powodzonka Wam życzę. Dzięki za wszystkie łapki w górę, za tak liczną obecność, ponad pół tysiąca osób. Było mega, mega. Tutaj Marek napisał wczoraj pomiar Festona na Nasdaqu mistrzostwo. No słuchaj, wszystko weszło wczoraj, tak? Nie tylko Nasdaq, ale S&P, DAX. Przecież to rozgrywałem i co ważne, pokazywałem przed czasem, nie przed faktem. Dobra, tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę, łapka w górę na zakończenie. No i słyszymy się jutro. Do usłyszenia.